Standardowo nie dojechałem na raz. Uwielbiam spać na parkingach. Prysznic jest w środku, ja już przygotowany. I biorę wszystko na ten prysznic. I idę wziąć ten prysznic. Tak, w ogóle to dzisiaj jest 1 września, czyli no wiadomo czego rocznica. I proszę, jak ładnie biało-czerwono się ubrałem. Całkowicie nieświadomie. Jadę, jest godzina 15, ja już jestem trochę spóźniony, tak szczerze mówiąc. W sumie nie wiem, na którą mam tam być, więc nie mogę być spóźniony. No ale będę wieczorkiem tak w sam raz, podobno o tej godzinie, gdzieś tak koło tej 17 się to zaczyna. Myślę, że no maks godzinkę 18, bo jeszcze sobie stanę na jakieś jedzonko w sklepie. Pytanie teraz, o, miejscowość ciekawa, ale tu nikogo nie ma.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Kemping 300 metrów, dobra, może to tam. To cofanko. Cofanko, jedźmy te 300 metrów na ten kemping. No dobra, chyba trafiłem. Kobyła stoi, Odyniec stoi, odyńców pełno, czyli tutaj. Nawet ognicho będzie. Muzyki w środku grają, ale seniora to chyba nie ma. Zostawił tak pootwierane autko. Na to wychodzi. Chyba nawet poszukiwania tu już dzisiaj były. Halo senior? Pusto, nie ma. Ognisko już gotowe, a ja zamiast kiełbasek dzisiaj to dwie bułki i serek wiejski. Ale bułki sobie usmażę. Podobno tym można pływać i to jest w cenie. Kurde, jutro robimy ekspedycję. Nie wiem, jakie to jest wielkie, ale ekspedycja się zrobi. Łódeczką. Odynowa piłka się... Prawie nagrałem. Odynowa piłka się przydała.
Alkohol szkodzi zdrowiu.
7 rano. Początek kolejnego dnia. Niestety deszczowy, ale to tylko tak jeszcze ma być przez pół godzinki, maks godzinę. Żeby tradycji stało się zadość, standardowo nie mam łopaty, bo jadę prosto z nadmorza, a tam jej nie wziąłem. I teraz muszę kombinować, skąd wziąć łopatę. Pierwszy plan, spróbować u gospodarza. Jak nie, to jakiś sklep. Tylko tu nie ma w okolicy żadnych Castoram. Tymon musi być wyjątkowym pasjonatem chleba. <laughs> Dwa kosze pełne. Trzy! O kurde.
Takie są przypadki.
Ale nie masz czasem łopaty.
Nie, łopaty nie mam.
Kurde.
Dobra, szukam dalej.
Ja szukam.
Dostałem zaszczytną rolę bycia transportowcem. <laughs> Busik wypchany po brzegi. Jadę na pola jako zaopatrzenie. Najbardziej się boję, wiecie czego? Że na polu trafię żetona i będzie, że ustawiony. Będę go musiał gdzieś tam podkopać z powrotem. Dziękuję, Tymonie.
Proszę bardzo.
Uratowałeś sytuację.
Ale to nie dla ciebie, nie?
Dla mnie. Kilometr 100 do celu, a tu już się zaczyna sznurek aut. Także no jak widzicie, frekwencja jest gigantyczna. Jest naprawdę ogromna. Tyle aut to tu chyba nigdy nie było. Zastanawiam się, gdzie ja mam zaparkować. Budzik mi się włączył. Zastanawiam się, gdzie tu zaparkować, gdzie tu jest to stoisko. Prawa się już zaczęła, ja jak zwykle spóźniony. Tadeusz już coś wykopał, już mówi: Kuba, chodź, no to już może być coś ciekawego.
To nie jest współczesne.
1799, jedna kopiejka, tak? Dobrze czytam? Dobrze.
Czekaj.
No to Tadzie, już masz pierwszy zabytek.
Co to jest?
Kopieja chyba z tego co widzę.
I co to?
Ale to z tych starszych, nie ta popularna. Bardzo ładna.
O.
Chciałem ci pogratulować, to jest pierwszy fant jakiś fajny, który dzisiaj nagrałem. Ty już znalazłeś, ja jeszcze detektora nie włączyłem. Gratuluję, Tadeusz.
Jest, jest!
Albo mam pecha, albo Minelab słynny z zalewania Equinoxów niewiele się poprawił, bo słuchawki od Manticory raz użyłem i już padła w nich elektronika, dlatego muszą być na kabelku, a ja przez to miałem lekkie opóźnienie, bo po ten kabelek musiałem się wracać. Ale teraz już wszystko działa. Przy takiej ilości detektorystów dookoła nie lubię być na głośniku. Ja lubię słuchawki i słuchawkowe poszukiwania. Piękny kawałek blaszki, ale muszę pointer inaczej ustawić, bo bardzo mało czuły jest. Źle się szuka. Pięknie jeszcze w grudce leży. Cóż to takiego? PRL-ka. 5 groszy. Dobra, to nie trzeba strzelać. PRL-ek, ale jak ładnie spatynował. Wreszcie jakiś ślad historii. Guzik z orłem dwugłowym, ale masakrycznie zjechany po bokach. No w końcu coś innego niż drucik, bo tych drucików mam dużo, ale was nimi nie katowałem. O! Teraz dokładnie widać orła dwugłowego. Trochę inny kolcok, bardziej łagodny. W końcu jakieś ciekawe znalezisko, bo od ponad godziny druciki, ale nie będę was katował drucikami kopanymi na żywo. Ładna moneta?
Ładna. Polska jakaś.
Piękna. Co ty gadasz? Co ty gadasz?
Jest następna?
50 groszy.
Współczesna. Piękna. 50 groszy.
50 groszy.
Ale współczesna? <laughs> Współczesna, no.
Współczesne. Z tego dołka jakaś monetka. Ale wycieruch kompletny. Może jak przeschnie, to coś będzie. 13:30. Przerwa obiadowa. I na miejscu jest robiony kebab na żywo. Zobaczcie, jaka kolejka. Ja chyba poczekam na koniec. Jak braknie, to wyjdzie mi na zdrowie. No i w takiej kolejce to ja mogę stać. Teraz to już jest resztka. Wszyscy kebaba. A Tadeusz co?
Jajco.
Pierogi.
Nie ruskie, gruzińskie.
Gruzińskie. A ja nie mówiłem jakie.
Kto zna jakieś piosenki?
Znowu w życiu mi nie wyszło.
No ale to siebie musisz dograć.
Jak się podoba zlot?
10 na 10, bardzo dobry. Polecam.
W ogóle nikt cię nie przekupił, żeby tak powiedzieć. Powiedziałeś to z własnej nieprzymuszonej woli.
Wiem, z własnej nieprzymuszonej woli. To jest największy pies, jakiego ja w życiu widziałem. Nelson się nazywa, ale jak dzisiaj na mnie skoczył, to on może być czasami mojej wysokości albo i wyższy ode mnie. Prawda? Nelson. Nie ma jak pokazać wam w skali, ale jest gigantyczny. Co tam wyniuchałeś? Coś, kurde, coś go wciągnęło. Zlot się co prawda jeszcze nie skończył, ale jadę na bazę godzinę wcześniej. Nie będzie mnie na ogłoszeniu wyników. Chcę się wykąpać i przede wszystkim ogarnąć tę czwórkę, bo po tej ilości wody tutaj no jest gigantyczna i gigantyczny syf. A na pewno sporo osób będzie chciało zajrzeć sobie do dziadka. Sprzątam sobie po tym, co mi narobili w samochodzie. I zdecydowanie najlepszy sposób na całą uwaloną, uschniętą cewkę to po prostu wrzucić go do wody i porządnie pomiąchać. Proszę, nóweczka.
Kun z 2001 roku z numerem 2.
Nikt.
Nikt.
Ale ja wiem, gdzie leżą.
Ja myślę, że wszyscy wiedzą.
My też wiemy. Na polu.
Trójka została już odebrana, bo pojechali już do domu.
Dobra, tu leci to dalej. Nie będę wam tego całego puszczał.
Trójeczka to były 2 funty z 2008 roku i wygrali X-Pointera.
Ale nagrodę. Ktoś wygrał. Moim zdaniem wygoda. Niedziela. 8 rano. Zlot jeszcze śpi, bo nikomu się nie chciało wyłazić przez deszcze. Ale ja już montuję. Miałem to zrobić wczoraj, po prostu nie chciało mi się. Trochę przerwy trzeba, zobaczyć, co tam w obozowisku słychać. Po prawie godzinnej burzy wyszło słońce i wyszli też ludzie. Trzeba zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Choć widzę, że już duża część się zebrała. Jedni do domu, inni już na pole od rana. O kurde, tu naprawdę się przerzedziło. Jak tak popytałem ludzi, to na pole wszyscy jadą. I to jest pasja, to jest pasja. Nie to co my. Nie, ale podziwiam, jak komuś się chce w takim błocie chodzić w polu. No ale zlot jest raz w roku. Dzień dobry, w ten piękny niedzielny poranek. Jak się czujesz z tym, że dzisiaj wstałem pierwszy od ciebie?
Nie trzeba, nie trzeba. Jak pierwszy ode mnie?
Chrapałeś tutaj, jeszcze przy otwartym oknie spałeś.
No i dobrze.
No, także mit Tadeusza o 6 rano obalony. 9. Powiedz coś do widzów.
Cześć widzowie.
Dzień dobry.
Trzeba przyznać, że miejsce jest naprawdę klimatyczne, więc zlocik za rok chyba będzie idealnie w tym samym miejscu. No i się wszystko pokończyło. Mało ponagrywane, bo na zlocie nie łazi się z kamerą wśród ludzi. No, dobrze, nie żałuję, że tu przyjechałem, ani trochę. Fajnie wszystko wyszło, zlot jest zwieńczeniem takiej tej letniej podróży. A teraz co? No wracamy do sprzątania garażu. Calutki teren wysprzątaliśmy. Każdy jeden śmieć był podniesiony. No chyba, że gdzieś naprawdę już nie widzimy. Ale miejscówka jest na tyle fajna, że nie można jej sobie spalić. Także pełna kultura. Zresztą no jest zasada, że miejscówki się zostawia czystsze niż były, chociaż ta jest prywatna i była czysta. Fajnie, fajny zlot. Dziękuję wszystkim, którzy byli. Bo dopiero na takim zlocie, jak się poczuje tą energię od tylu ludzi, około niecałe 200 osób tu było. No, to jest coś innego niż literki sprzed komputera. Także dzięki tym, którzy byli. Mam nadzieję, że nie zawiedliśmy, bo staraliśmy się jak tylko możemy. No, to tyle. Szkoda mi, że się to pokończyło wszystko, bo naprawdę było spoko. Aż się nie spodziewałem, że będzie na tyle fajnie. Master załadowany sprzętem ucieka na Śląsk. Ja uciekam do domu i dziadka trzeba szykować na oddanie. Także trzeba wysprzątać i jeszcze zrobię zamek w tych bocznych drzwiach, bo zaczął ciężko chodzić. Wracam z większą ilością przedmiotów niż wyjechałem. Kiełbacha, chleb i prezent, który wam później pokażę.
Nie wiem, na rok czasu.
Jakby ktoś był ciekawy, czy kiełbasek nie brakowało. Nie brakowało. Takiego zapachu jeszcze w tej czwórce nie było nigdy. Ile tego jest? Miałem jechać do domu, a jestem na Śląsku. No, pomóc trzeba. Odyn jutro ma wizytę u dentysty, a ilość noszenia stołów, skrzynek różnego rodzaju ze sprzętem jest duża, dlatego nie zostawię Tomka samego. A przy okazji mam tutaj paczkę do odebrania z Renogy i z rzeczami do kampera, które przyjechały z Anglii. Wszystkie resztki od Odyna Busa. Także warto mi było tutaj przyjechać, a przy okazji będę mógł pomóc. Same plusy. Dzisiejszy odcinek wyjątkowo zaczynany telefonem. Pokażę wam czemu, bo miałem lekką awarię. Awarię przede wszystkim stresową, jak się obudziłem. Rano wstaję i nie ma kamery. Aż biegiem przyjechałem pod Odyńce i uwaga, jest. Także ten jeden raz się udało. Dzień zaczęliśmy od porannej rozgrzewki. Stoły załadowane, do 10 trzeba je oddać. Jest tak z 9:15, więc w sam raz tak zajedziemy. Ta czwórka ma wiele zadań.
Ale na styk idealnie weszły. Rozładowany. Gdzie jedziemy teraz?
No, do Odyńców, a po drodze do Jadłodalni.
Do jadłodajni, bo zostało nam dużo chlebów. Nie mogą się zmarnować, to oddamy.
Ktoś inny skorzysta.
Ktoś sobie jeszcze z tego pokorzysta. Wywalać nie wolno. Jadłodzielnia.
Jadłodzielnia. I chlebki.
Trochę chlebów się dorzuci. Zlecenie Odyna wpadło. W ogóle to Odyn przyjechał. Nie nagrałem wam. Zlecenie Odyna wpadło, ale idziemy na dwa detektory, bo chyba jest jakieś poważniejsze. Nie wyciągam swojego, bo jest już popakowane całe auto. Wziąłem sklepowy dwójeczkę, tylko z dużą cewką. Dziękuję.
Proszę.
Dzisiaj dzień jest jakiś taki, że zero w nas życia. To chyba po zlocie. Deusik włączony, amfibio. Odyn dzisiaj chyba nie nagrywa, też to miałem taki plan, ale szkoda materiału, jak żaden z nas nie nagrywa. Obrączka była zgubiona gdzieś tu, prawdopodobnie, nie ma stuprocentowej pewności. Pan bawił się z psem, rzucał patyk, no i obrączki nie ma. Teren dosyć mały, ale może być śmietnik. Zobaczymy.
Nie pamiętam momentu, wiesz, jak rzucasz i widzisz, że spadła.
Tyle się z ziemi wytargało. Śmieci masa, obrączki nie ma.
I trzepiesz tam rękami w tej trawie i jej nie znajdziesz, to jest 100% i to jest z bomby.
Tak w wielkim skrócie.
To trwa dosłownie 2-3 minuty, żeby taką obrączkę namierzyć, nie?
I tam jest ich miejsce. Jeszcze tylko szybkie tankowanie, bo prawie że rezerwa świeci, a ja się tak panicznie boję braku paliwa w dieslu, żeby się nie zapowietrzył, chociaż te czwórka ma pompkę w baku, więc nie byłoby problemu. No to jakoś wiecie, jak już jest blisko 1/8, to już trzeba wlewać. Pisaliście mi, że będę narzekał na spalanie te czwórki, że wiecie, jest drogo. I co? I mieliście rację. Jest drogo, ona pali z 9-10 litrów tak na oko. No jest drogo, no <laughs> mieliście rację po raz kolejny. Przyjechałem na noc na Hubertusa i jeździ tu cały czas jakiś pociąg serwisowy. O, zatrzymał się przy mnie. Ciekawe. No i to tyle w tym odcinku. Chaos zlotowy, zlotowy chaos. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Tym, którzy byli na zlocie, też mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się prawdopodobnie w piątek. Na razie.